Jestem alkoholikiem, no i mam Wiesiek. Ja tak postaram się szybko, bo dla mnie, ja coraz bardziej to stwierdzam, że noszenie w sobie jakichkolwiek spraw do rozwiązania i duszenie po prostu to jest tak, jakbym włożył coś do pieca takiego, który nie grzeje, nie? A dla mnie zobaczyłem, że właśnie przyjście na meeting i powiedzenie o stanie ducha, w jakim się czuję, czy na przykład o jakichś sprawach, które mam załatwić, to jest od razu lżej, nie? To jest tak, jakbym włożył do jakiegoś pieca i po prostu spalił to nieraz, nie? Ten problem przestaje istnieć, tak jak tutaj posłuchałem tej rundki, ja dlatego jestem fanem tej rundki, bo tak naprawdę po tej rundce już mogę iść do domu, nie? Bo ja widzę, że ja nie jestem jedyny, są ludzie, którzy się cieszą, właśnie tak jak tutaj przyjaciel mówił, nie? Nawet z tego, że dzisiaj miał gdzie spać, że jest jakaś szansa. Bo ja tu pamiętam takie spotkania, że przychodziłem i mówię, no i co z tego, że mam mieszkanie? No i co z tego, że mam samochód? Każdy ma samochód, nie? I mówię, co to jest? Ale w końcu przyszło, że nagle i mnie <laughs> też to zabrakło i wtedy dopiero zacząłem doceniać, jaki to jest skarb. Nie? I to jest to kapitalna rzecz, to co tutaj Witek powiedział właśnie. Jadę samochodem, <laughs> bo jestem dzisiaj trzeźwy. Nie? Bo to jest, bo mogę jechać, nie? Ja miałem tyle razy zabierane te prawo jazdy, tyle czasu jeździłem bez prawa jazdy, nawet jako kierowca zawodowy, że dopiero teraz to doceniam, nie? I w ogóle przychodzi u mnie taki jakiś okres, <laughs> może dlatego, że taki czas refleksji, że jestem nieraz wdzięczny za tą starość, że ja tak naprawdę nic nie muszę, nie? Nie muszę się już bić, nie muszę się popisywać, nie muszę być najlepszy, nie muszę mieć racji, nie?
Nie muszę słuchać, mogę słuchać. Nie? Jest to dla mnie jakieś takie, zaczynam to smakować, tą swoją taką już dojrzałość i że pewne rzeczy przestają już mnie interesować. Nie? Tak jak nieraz pół dnia tam mogłem z kolegą rozmawiać o jakichś kobietach i tak dalej. <laughs> Tak teraz ten temat jakby zszedł na plan dalszy, są ważniejsze rzeczy właśnie, ratowanie swojego zdrowia i pogoda ducha, nie? Cieszenie się z tych niby prostych rzeczy, naturalnych, ale jest to dla mnie naprawdę coś ważnego, że tak naprawdę mam gdzie przyjść, nie? Teraz odebrałem telefon, że zapraszają mnie tam o 12:30, czy ja mogę przyjechać. No. Powiedziałem, zrobię wszystko, żeby przyjechać, ale najpierw muszę pralkę oddać do naprawy, nie? I muszę przyjechać po nią. Także bardzo dziękuję, że tutaj się mogę utożsamić z innymi i powiedzieć o sobie. Dziękuję bardzo.